Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Śliwa, kłania się serdecznie, analiza techniczna oraz
Rafał Sadoch, Fundamenty.
podsumowanie tygodnia. Tradycyjnie piątek to jest najlepszy dzień, żeby spojrzeć, co się wydarzyło przez ostatnie pięć dni. Nagrywanie robimy przed ważnymi danymi, ale to pewnie Rafał będzie tutaj mógł trochę więcej powiedzieć na ten temat. A my przechodzimy bezpośrednio już do wybranych instrumentów. Euro-dolar. No na pewno dużym, chciałem powiedzieć zaskoczeniem, ale to chyba nie do końca jest właściwe słowo, ale dużym wydarzeniem na wykresie euro-dolara jest duża dziura, która pojawiła się na otwarciu tego tygodnia. Ona już jest zalepiona białymi świecami i cena powoli wraca. To jest efekt, ja to nazwałem w jednym ze swoich dzisiejszych, tego tygodniowych filmów, że były cła i potem ich nie było. To jest efekt oczywiście pewnych decyzji raczej politycznych i geopolitycznych, a na wykresie przeniosło to test linii poprowadzonej po szczytach, ale z drugiej strony, czyli rodzaj ruchomej linii wsparcia, która w tej chwili wypycha wartość euro na wyższe poziomy. Dla mnie istotniejsze są, nie ukrywam, linie poziome, więc aktywność popytu można było znaleźć w przeszłości w okolicach jeden zero trzy dwadzieścia i wczoraj notowania zbliżyły się do tego obszaru. Na wykresie tygodniowym nie do końca to widać, ale jeżeli udałoby się zakryć całą czarną świecę z ubiegłego tygodnia kolorem białym, to mielibyśmy taki rodzaj kanapki, gdzie mamy białą, czarną, białą, co raczej sugerowałoby możliwość oczywiście aprecjacji wspólnej waluty europejskiej. Ale odważnie na północ ja dopiero spojrzę chyba do powyżej jeden zero pięć. Bardzo ciekawa strefa, która w przeszłości wypychała wartości euro na wyższe poziomy, ale jak na razie jest to najbliższe możliwe ograniczenie, czyli opór.
Jeśli miałbym wchodzić trochę na Pawła podwórko, to powiedziałbym, że chyba notowania mogą w najbliższym czasie konsolidować się w takim przedziale jeden zero dwa, jeden zero pięć. Jesteśmy bliżej jego środka. E, oczywiście w którą stronę w krótkiej perspektywie podążą notowania zależy trochę od oczekiwań, od tego całego zamieszania, które dzieje się w kontekście wojny handlowej prowadzonej przez Donalda Trumpa. Oczywiście to, co się wydarzyło na początku tygodnia, to tąpnięcie w kierunku jeden zero dwa, no, było związane z niedzielnym wywiadem amerykańskiego prezydenta, w którym no, postraszył cłami, e, zapowiedział nieoczekiwanie bardzo szybko wprowadzenie taryf na Chiny. E, także mówił, że w niedługim czasie zmaterializują się taryfy, jeśli chodzi o Unię Europejską, e, bo z Europą Stany Zjednoczone posiadają duży deficyt handlowy i Europejczycy powinni kupować więcej amerykańskich aut chociażby. Tak wynikało z jego wywiadu i no, jeśli dajmy na to w najbliższym czasie nieoczekiwanie Trump zapowie kolejne cła na import dóbr z Europy, będziemy widzieli kolejne tąpnięcie bo wyższe cła będą generowały wyższą inflację w Stanach Zjednoczonych i w takich warunkach Fed będzie, pewnie będzie dłużej zwlekał z kolejnymi obniżkami stóp procentowych. Zatem mamy do czynienia trochę z taką sytuacją, w której rynek w większym stopniu patrzy na działania Trumpa, bo one będą miały większy wpływ na decyzję Fedu niż chociażby na dane z amerykańskiej gospodarki. Jeśli chodzi o dane, no to dzisiaj będziemy poznawać te najważniejsze dane w miesiącu. Raport z rynku pracy za styczeń. No i generalnie jeśli chodzi o te wszystkie składowe, jeśli chodzi o takie cząstkowe wskaźniki, które pozwalają nam prognozować, jakie będą te styczniowe dane, no to sytuacja na rynku pracy wygląda dobrze. Raport A D P wypadł lepiej od prognoz, cotygodniowa ilość nowych wniosków o zasiłki dla bezrobotnych także wypada dobrze. Jeśli chodzi o e, e, subindeks zatrudnienia wskaźnika I S M dla sektora usługowego, czyli tej największej części amerykańskiej gospodarki, także on odbił, ale mm, nawet jeśli te dane byłyby lepsze od oczekiwań, one nie będą w tak dużym stopniu wpływały na przyszłe decyzje Fedu niż to, co Trump zrobi z cłami. Zatem mamy w tym momencie taką sytuację, gdzie rynek bardziej patrzy na to, co robi amerykański prezydent, niż chociażby na dane publikowane z gospodarki.
Sięgamy po naszą walutę, eurpln jako przedstawiciel. O cztery dwadzieścia pięć dużo żeśmy mówili na przestrzeni ostatnich, no, można by powiedzieć tygodni, a nawet miesięcy. Oczywiście ten poziom został przełamany w ostatnich tygodniach. Ja zakładałem, że istnieje tutaj szansa na to, żeby notowania podeszły od dołu do tej żółtej dolnej strefy, zamieniając ją ze wsparcia w opór, a w konsekwencji po raz kolejny skierowały się w stronę nowych minimów. Te już się pojawiły. cztery dziewiętnaście w tej chwili to jest aktualna cena, cztery dwadzieścia to jest ten okolice wsparcia takiego, bym powiedział, lokalnego. Dla mnie istotniejszą strefą jest cztery piętnaście, więc nie zdziwię się, że jeżeli jakiś większy odpoczynek, to dopiero właśnie w tych okolicach bym tutaj szukał jakichś formacji odwracających albo wyhamowujących może bardziej ten trend spadkowy, bo on oczywiście cały czas funkcjonuje na korzyść naszej jednostki monetarnej.
Złoty cały czas wygląda bardzo dobrze. Oczywiście tutaj jeśli chodzi o decyzję Rady Polityki Pieniężnej, jeśli chodzi o konferencję, to niewiele zmieniło w oczekiwaniu co do dalszej ścieżki stóp procentowych w Polsce. No tutaj nic się, nic się w tym względzie nie zmienia. Polska waluta wygląda dość dobrze, ale w największym stopniu jest zdeterminowana tym, co się dzieje z dolarem. No i jeśli chodzi o to umocnienie, które pojawiło się poniżej czterech złotych dwudziestu groszy, to zejście było możliwe właśnie dzięki temu, że wydarzyła się korekta na notowaniach U S D. Zatem w kontekście tego, co może dziać się ze złotym w szerszym horyzoncie, no musimy patrzeć w nieoderwaniu w, z, z dolarem. Jeśli Donald Trump będzie ogłaszał kolejne cła, to amerykańska waluta będzie zyskiwała, złoty będzie tracił, no i inne waluty z rynków wschodzących. A jeśli tutaj jego decyzje będą bardziej zachowawcze w tym wymiarze, to jak najbardziej możemy widzieć dalszą aprecjację polskiej waluty.
Przechodzimy do złota. Przyznam szczerze, że moja wiara co do zrobienia nowego szczytu była na poziomie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja sporo miałem oczekiwań, jeżeli chodzi o opór dwa tysiące siedemset piętnaście do dwa tysiące siedemset dwadzieścia. Tutaj mamy już trzeci tydzień kontynuacji wzrostów i nowe ekstrema jak najbardziej się pojawiły. Wcześniej oczywiście mieliśmy spore tąpnięcie do dwa tysiące pięćset trzydzieści i właśnie ta duża korekta sprawiała, że ja zacząłem troszeczkę patrzeć na południe. W tej chwili spokojnie możemy oczywiście wracać do trendu wzrostowego. Ten, co by nie powiedzieć, mocno przyspiesza i coraz trudniej jest oczywiście wskazać tutaj potencjalne miejsca, które mogły być użyteczne, jeżeli chodzi o wskazanie kolejnych oporów. Tych po prostu nie ma. Historycznie notowania są na takich poziomach, gdzie raczej powinniśmy posiłkować się wsparciami po to, żeby próbować określić, gdzie może pojawić się koniec kolejnej korekty, a tym samym kolejny też impuls. Jak na razie mamy informację ze wskaźnika relatywnej siły, że cena złota jest dość wysoko, czyli mamy informację o wykupieniu, a to jest pierwszy sygnał ostrzegawczy, że korekta na horyzoncie już się pojawia. To, czy to będzie z obecnych pułapów, czy trochę wyżej, tego nie da się odczytać oczywiście z oscylatorów, ale to, na co ja bym zwrócił uwagę, to jest poziom dwa tysiące osiemset, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt, bo jeżeli trend jest silny, no to poprzedni szczyt może stać się dołkiem, a w konsekwencji kolejne ekstrema możemy widzieć.
O ile w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cały czas mówiliśmy, że perspektywa luzowania polityki monetarnej na świecie jest tym czynnikiem, który napędza wzrosty na rynku żółtego metalu, no to teraz tak, no ten argument jest jak najbardziej cały czas w mocy i jest aktualny, ale dołożył się do, do niego kolejny, a mianowicie niepewność na świecie, jaką generuje polityka Trumpa. Czy wzrost napięcia pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi, usłyszeliśmy, że w niedługim czasie będą kolejne cła, no i chociażby w mijającym tygodniu europejscy przywódcy naradzali się, jak będą reagować na to. Także jeśli chodzi o relacje z Chinami, one pozostają napięte, mimo tego, że spotkania Trumpa z chińskim prezydentem Xi mają taki bardzo koncyliacyjny ton i charakter, ale wojna handlowa jest prowadzona dość twardo pomiędzy tymi krajami.
Także Donald Trump będzie próbował wywierać naciski w innych rejonach świata i ta jego polityka zagraniczna prowadzona w sposób bardzo agresywny sprawia, że złoto stało się beneficjentem tej niepewności. Dotychczas, jeśli dolar, w sytuacji, gdy dolar zyskiwał, w sytuacji, gdy oddalały się oczekiwania na obniżki stóp procentowych w Stanach, to złoto traciło. A teraz tak nie jest, bo one, te oczekiwania na obniżki stóp procentowych oddalają się w czasie, gdy Trump ogłasza kolejne cła, a ogłoszenie tych kolejnych ceł generuje dodatkową niepewność i dalej wspiera notowania żółtego metalu. Zatem mamy taką sytuację obecnie, w której no, jakiekolwiek sygnały się nie pojawiają zwiększające niepewność, napędzają wzrosty na rynku złota. Także no, za wcześnie jeszcze tutaj mówić o na pewno zmianie trendu. Mamy do czynienia z rysowaniem nowych szczytów. No i jeśli będzie zamieszanie na rynku, bardzo prawdopodobne jest, że kolejne będą rysowane.
Przechodzimy do ropy. Ta nie zatrzymuje się, jeżeli chodzi o rysowanie kolejnych spadkowych sesji. siedemdziesiąt cztery dolary za uncję, przepraszam, za baryłkę tego surowca to była potencjalna przestrzeń, która mogła stać się wsparciem i wypchnąć wartość ropy W T I na wyższe poziomy. W tej chwili wracamy z powrotem do konsensusu, który był w drugiej połowie ubiegłego roku, czyli zachowanie ceny między sześćdziesiąt siedem a sześć, sześć, między sześćdziesiąt siedem dolarów a siedemdziesiąt cztery było tym obszarem, w którym najczęściej ona przebywała. Linia poprowadzona po szczytach, jak widać, już nie spełnia swojego dokładnego oczekiwania, ponieważ cena była raz powyżej, raz poniżej, więc zakładam, że wracamy raczej do obszaru konsolidacyjnego, więc tutaj miarą zachowania ceny powinno być to, co się dzieje od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli obszary zaznaczone na czerwono.
Po raz kolejny przy kolejnym aktywie musimy mówić o Donaldzie Trumpie, bo on jest jednym z głównych powodów, dla których notowania ropy tak intensywnie spadają na przestrzeni ostatnich trzech tygodni. Jeszcze przed zaprzysiężeniem Trump mówił, że będzie podejmował decyzje zmierzające do wzrostu wydobycia ropy w Stanach Zjednoczonych, żeby ropy umocniły się na pozycji lidera, jeśli chodzi o światową produkcję. Także pojawiały się od tego czasu, między innymi w Davos, komentarze wskazujące, że będzie wywierał nacisk na inne kraje, żeby te zwiększyły swoje wydobycie.
Żeby ropa była tańsza, żeby dzięki temu ceny surowców się obniżyły i inflacja spadła. Bo jak inflacja będzie niższa, to banki centralne będą miały większą skłonność do obniżania stóp procentowych. Zatem niższymi cenami surowców i cen energii Donald Trump chce skompensować potencjalny wyższy wpływ na inflację taryf i ceł. Także to niższe ceny energii są dość wysoko, jeśli chodzi o priorytety amerykańskiego prezydenta. No i trochę rynek w obawie przed tym, że będzie on podejmował działanie zmierzające do tego, żeby tego surowca było więcej na świecie, notowania spadają. No i nie zdziwiłbym się, jak dalej będą spadać w kierunku tych minimów z końcówki dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Przechodzimy do segmentu indeksowego. Zaczynamy od naszych zachodnich sąsiadów, czyli od DAX-a. Kontrakty, jak widać, cały czas nie spadają, czyli po prostu rosną. Trend wzrostowy przyspiesza. Korekty są coraz krótsze i można by powiedzieć, że ledwo widoczne na wykresie tygodniowym. Ta ostatnia pojawiła się pod poziomem dwadzieścia tysięcy pięćset punktów. Notowania cofnęły się do dziewiętnaście tysięcy siedemset i od tej pory mamy cały czas przyspieszenie po stronie byków. Lokalnie, ale to dopiero można zaobserwować na wykresie dziennym. Po luce spadkowej z początku tygodnia mamy wsparcie i dwa bardzo ładne młotki na poziomie dwadzieścia jeden tysięcy dwieście punktów i to jest najbliższa trampolina dla wzrostów w kolejnych tygodniach, jeżeli takowe się będą oczywiście pojawiały. Co do oporów, jesteśmy na nieznanych wodach, więc trudno wskazać, gdzie te wzrosty mogą się zatrzymać. Dopóki nie mamy przełamanej struktury wyższych dołków, to cały czas patrzymy tutaj na północ.
Zachowanie rynków z ostatniego tygodnia no, daje nadzieję na to, że hossa jeszcze może być przez pewien czas kontynuowana. Zwróćmy uwagę na to, że przez dwa ostatnie tygodnie poniedziałki były bardzo spadkowe. To znaczy i ubiegły poniedziałek przyniósł wzrost awersji do ryzyka i miniony. Wcześniej było to spowodowane DeepSeekiem i konkurencją dla spółek technologicznych. W miniony poniedziałek Donald Trump namieszał na froncie wojny handlowej. No ale to, co pozytywne i daje nadzieję na to, że hossa jeszcze będzie kontynuowana, to to, że za każdym razem indeksy bardzo szybko wróciły do punktu wyjścia, czy odrobiły straty, czy wróciły na szczyty. Tak było w minionym tygodniu i tak jest chociażby i w tym. Jeśli chodzi o samą niemiecką gospodarkę, no to widać, że tutaj ona, znaczy DAX bryluje, jeśli chodzi o sytuację na giełdzie. No jest to związane z tym, że Europejski Bank Centralny obniżył stopy procentowe i będzie obniżał stopy procentowe w tym roku. Spadła niepewność polityczna, też trochę zmiana takich priorytetów politycznych.
w Niemczech i w Europie po wyborze Donalda Trumpa daje taką perspektywę wzrostową dla niektórych spółek. No i z tego tytułu widać, że europejskie indeksy tutaj no cały czas nadrabiają zaległości za amerykańskimi.
Sięgamy po Stany Zjednoczone. Przedstawiciel to rynek technologiczny, czyli Nasdaq. Napływają oczywiście z każdym kolejnym dniem kolejne informacje o sprawozdaniach finansowych, a jak widać nie wpływa to za bardzo na średnią, czyli na indeks składający się ze stu spółek technologicznych. Wsparcie dwadzieścia jeden tysięcy punktów pozostaje stabilne, z lekkimi naruszeniami, ale widać, że byki bardzo szybko reagują w tym miejscu i próbują wypychać w stronę ograniczenia w postaci dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące sto punktów. Ponieważ nie mamy formalnie załamanej struktury związanej z trendem wzrostowym, więc ja traktuję ten ruch boczny jako rozbudowaną w czasie korektę, ale nie ukrywam, że powoli gdzieś tam z tyłu głowy zastanawiam się, czy to nie będzie jakaś faza dystrybucyjna. To myśl pewnie zostanie usunięta z mojej głowy wtedy, kiedy pojawi się nowy szczyt, czyli jeżeli parkiet technologiczny ze Stanów Zjednoczonych podąży śladem DAX-a, czyli nowy wydłużony impuls się pojawi, to wtedy oczywiście będziemy mieli informację, że z trendem wszystko jest jak najbardziej ok.
No w Stanach Zjednoczonych ta, ten impact wzrostowy nie jest taki silny. Patrząc na sezon wyników, no to wyniki są mieszane, choć tak jak dla przykładu wczoraj poznaliśmy po zamknięciu sesji na Wall Street wyniki Amazona, choć zysk na akcję był powyżej oczekiwań rynkowych, no to raport nie był dobrze odebrany, a spółka w handlu posesyjnym taniała o prawie cztery procent. Mamy cały czas do czynienia z odsuwaniem w czasie obniżek stóp procentowych, generowana jest niepewność, czy to przez Donalda Trumpa, czy to przez to, jak spółki technologiczne będą sobie radziły z większą konkurencją ze strony chińskich odpowiedników. Także no, w Stanach Zjednoczonych inwestorzy, inwestorzy trochę wzięli na wstrzy-, na wstrzymanie, no i musimy poczekać, aż wykrystalizuje się trochę elementów niepewności. Jeśli chodzi o kolejne miesiące czy kwartały, no raczej pozostawałbym tutaj umiarkowanym optymistą. Wielokrotnie w przeszłości taka konsolidacja w okolicy albo poniżej szczytów no, prowadziła do wcześniejszego czy późniejszego ich wybicia i dalszej wędrówki na północ. Spodziewam się, że raczej i ten scenariusz będzie w przypadku amerykańskich indeksów kontynuowany.
To tyle, co przygotowaliśmy na dzisiaj, także serdecznie dziękuję. Zapraszamy oczywiście do wszystkich innych naszych opracowań i śledzenia na bieżąco tego, co piszemy czy też nagrywamy.
Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.